Witajcie na kanale Strefa Wojska. Zapraszam Was na kolejne wojskowe newsy. Dzisiaj pogadamy o zainteresowaniu naszym moździerzem Rak przez Stany Zjednoczone. Będzie też o polskich F-35. Oficjalnie trafią do naszych wojsk już w sierpniu tego roku. Z kolei Norwedzy swoje już użytkowane myśliwce piątej generacji chcą napędzać biopaliwem. Przeniesiemy się także do Rumunii, gdzie testowana jest Czarna Pantera, a więc czołg K2. Patrząc na to, że Rumuni bardzo często kupują to, co my, to taka konstrukcja ma spore szanse trafić nad Morze Czarne. O tych i innych intrygujących wydarzeniach właśnie dziś. I jeszcze w ramach wstępu zapraszam Was do wczorajszego odcinka o szwedzkiej Orce, gdzie omawiam ich propozycję, a mianowicie okręt A26. A teraz przechodzimy do odcinka. Zaczynamy! Ostatnie Bayraktary w Polsce. Zakończyły się dostawy tureckich dronów Bayraktar TB2, które zamówiliśmy w maju 2021 roku za około 270 milionów dolarów. W sumie kupiliśmy 4 zestawy wraz z uzbrojeniem, mobilnymi stacjami kontroli, pakietem logistycznym czy szkoleniowym. Jeden zestaw to 6 dronów, a zatem łącznie mamy 24 Bayraktary. Te drony mogą pełnić zarówno rolę obserwacyjno-rozpoznawczą, jak i uderzeniową. Mogą przenosić około 75 kg uzbrojenia na 4 punktach podwieszeń. Zasięg to około 150 km i mogą się wznieść na maksymalną wysokość nieco ponad 8 km. Bayraktary zasłynęły podczas II wojny o Górski Karabach. Były one masowo wykorzystywane przez wojska Azerbejdżanu w konflikcie z Armenią, która nie potrafiła sobie z nimi poradzić. Podobne problemy mieli Rosjanie, ale w pierwszej fazie najazdu na Ukrainę. Im dalej w las, im bardziej była rozwinięta infrastruktura przeciwlotnicza, tym Bayraktary miały większe problemy ze skutecznym przebiciem się na terytorium wroga. Natomiast nie ma co spisywać tej konstrukcji na straty. W powietrzu może spędzić nawet 27 godzin, a więc można go użyć na przykład do wykonania długotrwałego lotu obserwacyjnego, co z pewnością może się przydać. Czy Amerykanie kupią polskie raki? Bardzo interesująca wiadomość przyszła do nas z portalu Defense24. Na pytanie Defensa Beata Perkowska z PGZ oświadczyła, że rzeczywiście USA wyraziły zainteresowanie naszym systemem moździerzowym, choć, co zrozumiałe, więcej szczegółów podać nie chciała. Obecnie wojska amerykańskie poszukują bowiem podobnej klasy uzbrojenia dla swoich wojsk zmechanizowanych. Od dłuższego czasu w Stanach testowane jest inne rozwiązanie tego typu, a więc moździerz NEMO, który został zintegrowany m.in. z uniwersalną platformą gąsienicową AMPV.
Przypomnę, że producentem NEMO jest dobrze nam znana finlandzka Patria. Podejrzewam, że Amerykanie nie chcą od nas całego systemu wraz z podwoziem, a więc Rosomakiem. W takim wypadku nie musimy się obawiać Finów, od których mamy licencję na produkcję Rosomaków. Mogliby oni oczywiście utrudniać nam sprzedaż Raka wraz z podwoziem KTO. System wieżowy produkcji HSW i WB Electronics jest bowiem w całości owocem polskiej myśli technologicznej. Mamy do niego pełnię praw intelektualnych. Obecna wersja Raka może oddać maksymalnie 8 strzałów na minutę przy donośności do 12 km. Natomiast w zaawansowanym opracowaniu jest rozwojowa wersja, która może strzelać nawet 16 razy na minutę. Ma także zmieniony kształt płyt pancerza, poprawioną ergonomię, a także zwiększony stopień automatyzacji, co pozwoliło zmniejszyć ilość żołnierzy do jej obsługi. Więcej na ten temat mówiłem w jednym z odcinków Wojskowych Newsów. Zainteresowanych pogłębieniem wiedzy na ten temat odsyłam do tamtejszego odcinka. Nasze raki zyskały bardzo dobre oceny od ukraińskich żołnierzy, którzy używają ich w boju. Całkiem możliwe, że właśnie ten chrzest bojowy z pozytywnym wynikiem zwrócił uwagę Amerykanów. KF-21 tańszy niż zakładano. Wracamy do naszego ulubionego, przynajmniej dla części z nas, programu budowy nowego myśliwca, czyli KF-21. Ostatnio informowałem Was o Indonezji, która chce oficjalnie zmniejszyć swój wkład w program o ponad 2/3. Nadeszła właśnie informacja, która może być pozytywna dla tego kraju. Mianowicie koreańska DAPA, która zarządza programem, ogłosiła, że będzie on tańszy o 500 milionów wonów, czyli o ponad 350 milionów dolarów. Patrząc na inne podobne programy, które często kończą się raczej wzrostem niż obniżką kosztów, to trzeba przyznać, że jest to spore osiągnięcie Koreańczyków. W związku z tym DAPA poinformowała, że widzi możliwość negocjowania z Indonezyjczykami w sprawie zmniejszenia ich wkładu w finansowanie KF-21, ale pod podstawowym warunkiem: nastąpi mniejszy transfer technologii niż zapowiadała umowa z 2016 roku. Nie wiemy dalej, czy Indonezja będzie chciała zachować swój wolumen zamówień, który miał wynosić 48 maszyn. Pozostaje to pewnie jednym z tematów, który zostanie poruszony podczas negocjacji. Swoją drogą, jak dołożycie do tego jeszcze aferę szpiegowską, gdzie dwóch inżynierów z Indonezji chciało wykraść tajne technologie programu używane w KF-21, no to sami widzicie, że atmosfera między tymi dwoma krajami robi się coraz bardziej gęsta. Czy Włochy dokupią Eurofightery? Kiedy my ciągle dyskutujemy, jakie kolejne myśliwce powinniśmy kupić dla naszych wojsk, Włosi przechodzą do czynów. Według informacji dziennikarzy ten kraj chce kupić kolejne myśliwce tego typu. Przypominam, że włoski Leonardo posiada 36% udziału w tym międzynarodowym projekcie, w którym są jeszcze Niemcy, Brytyjczycy oraz Hiszpanie. Do tej pory Włochy posiadają 95 myśliwców tego typu w różnych wersjach. Teraz mówi się o zamówieniu 24 egzemplarzy w najnowszej wersji Tranche 4. W ramach modernizacji te Eurofightery otrzymały zupełnie nowy radar w standardzie AESA, czyli ECRS MK1.
Choć zaznaczam, że już powstała i jest testowana kolejna wersja, jeszcze bardziej rozwinięta, a więc MK2. Poza radarem mamy tu wielkoformatowy wyświetlacz oraz ulepszony system samoobrony myśliwców. Zakłada się, że nowe samoloty zastąpią te najstarsze, czyli Tranche 1, które swoją wstępną gotowość operacyjną osiągnęły w 2005 roku. Kolejnymi potencjalnymi nabywcami Eurofighterów może być Arabia Saudyjska, Turcja i być może Polska, aczkolwiek w naszym przypadku głównie o tym gadamy, a decyzji jak nie ma, tak nie ma. Pierwsze polskie F-35 będą gotowe w sierpniu tego roku. Poinformował o tym oficjalnie minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz podczas odwiedzin żołnierzy w trwających ćwiczeniach Astral Knight 2024, które odbywają się na terenie Polski i krajów bałtyckich. Natomiast na wylądowanie polskich F-35 na polskiej ziemi jeszcze trochę poczekamy. Będą one na razie stacjonować w USA, gdzie posłużą do szkolenia polskiej obsługi naziemnej i polskich pilotów. Myśliwce powinny do nas trafić w 2026 roku. Z kolei do końca 2030 roku, jeśli nie będzie problemów z produkcją, a niestety program F-35 trapi trochę problemów, więc jest to możliwe, powinniśmy dysponować flotą 32 myśliwców piątej generacji. Tymczasem pierwszy belgijski F-35 został właśnie oblatany. Zwróciliście pewnie uwagę, że widać na nim dość wyraźnie przynależność państwową, czyli flagę Belgii w pełnej kolorystyce. To dość ciekawe, bo ostatnio informowałem, że nasze F-35 nie będą miały klasycznej biało-czerwonej szachownicy, aby nie zmniejszyć właściwości stealth. I trzeba uczciwie przyznać, że zdecydowana większość użytkowników poszła taką samą drogą i również pozbyła się kolorowych oznaczeń, zastępując je właśnie w odcieniach szarości. Ogółem Belgowie zamówili 34 F-35 za nieco ponad 4 miliardy dolarów. A skoro jeszcze jesteśmy przy F-35, to ciekawe informacje dotarły z Norwegii, która już użytkuje te samoloty. Mianowicie do końca roku mają się rozpocząć testy z biopaliwem, którym będą napędzane tamtejsze myśliwce piątej generacji. Według norweskich sił powietrznych taka inicjatywa jest potrzebna i pokaże, że armia może przyczynić się do zmniejszenia emisji gazów cieplarnianych. No to zobaczymy, jak sobie z tą paliwową mieszanką poradzi silnik F-35, który potrafił do tej pory sprawiać problemy producentowi. A teraz dział informacji brytyjskich. Mianowicie w ostatnich dniach ogłoszono, że brytyjska marynarka wojenna otrzyma aż 6 nowych. Powinny one wchodzić do służby najpóźniej od 2033 roku, bo do tego czasu planowane jest użytkowanie m.in. okrętów desantowców doków typu Albion. Zadania stawiane przed nowymi okrętami są dość szerokie. Mają służyć przede wszystkim do transportu siły żywej czy pojazdów, ale będą mogły także odbierać rannych żołnierzy. Będą też dostosowane do przyjmowania ciężkich śmigłowców transportowych, takich jak CH-47 Chinook. W ramach wyposażenia bojowego mają posiadać m.in. broń laserową Dragonfire.
Wielka Brytania ostatnio sporo inwestuje w swoją marynarkę wojenną. Jest to spowodowane m.in. planami zwiększenia wydatków na wojsko przez Brytyjczyków do poziomu 2,5% PKB. To, co może przeszkodzić w ambitnych planach wprowadzenia nowego wyposażenia, to problemy kadrowe. Brakuje po prostu żołnierzy. Ale idźmy dalej. Dopiero co informowałem Was, że Wielka Brytania zamierza do 2030 roku opracować swój własny pocisk hipersoniczny. Brytyjczycy od słów bardzo szybko przeszli do czynów. Tamtejsza agencja logistyczna Defense Equipment and Support zapowiedziała, że w tej sprawie w najbliższym czasie podpisze umowy ramowe z aż 90 podmiotami na rozwój tej broni. Budżet wynosi ponad 1 miliard funtów. Wielka Brytania nie skupia się na zaprojektowaniu tylko jednego rodzaju pocisku. Ma to być cała rodzina o różnych parametrach, takich jak prędkość, zasięg czy rodzaj głowicy. Ostatnia wiadomość tego działu dotyczy Challengera 3, czyli nowego czołgu dla brytyjskich sił pancernych. Mianowicie od kilku tygodni przechodzi on testy w Niemczech na poligonie Rheinmetall, który jest głównym partnerem projektu po stronie RFN. Tym razem testy dotyczyły pierwszych strzelań, które miały zakończyć się sukcesem. Challenger 3 to głęboka modernizacja Challengera 2. Wśród wielu zmian najważniejsza to przeprojektowana wieża z zupełnie nową armatą produkcji Rheinmetall RH-120L55A1, którą znajdziemy m.in. w najnowszych Leopardach 2. Zastąpiła ona wcześniej używaną armatę gwintowaną L30A1 kalibru 120 mm. Niemcy pozyskają lądową wersję NSM? Tak przynajmniej twierdzi jeden z niemieckich portali. Bazą do opracowania nowego pocisku w wersji Ziemia-Ziemia byłby pocisk Naval Strike Missle, który i my posiadamy w swoich zasobach. Używają go nasze morskie jednostki rakietowe. Aczkolwiek Niemcy chcą go zmodyfikować, aby móc używać z lądowych wieloprowadnicowych wyrzutni Puls, których w tym roku chcą zamówić prawdopodobnie około 5 egzemplarzy. Byłaby to kolejna odmiana tych pocisków. Oprócz bazowej wersji, czyli NSM, jest także wersja JSM, czyli Joint Strike Missile, która służy do odpalania m.in. z pocisków F-35. Na razie nie znamy potencjalnych parametrów nowego typu pocisku manewrującego. W podstawowej wersji NSM ma zasięg około 200 km i charakteryzuje się właściwościami stealth, przez co trudno go wykryć, a tym bardziej zneutralizować. K2 testowany w Rumunii. Korea Południowa walczy o kolejny rynek dla swoich czołgów podstawowych. Tym razem w grze jest Rumunia. Testy odbyły się na jednym z poligonów w tym kraju w obecności przedstawicieli wojska oraz przemysłu. Testowano przede wszystkim siłę ognia i mobilność Czarnej Pantery. Rumunia jest potencjalnie zainteresowana zakupieniem kolejnych czołgów. Na razie negocjuje z Amerykanami zakup 54 czołgów M1A2 SEPv3. Aczkolwiek taka liczba to zdecydowanie za mało. W grze jest nabycie nawet kolejnych 300 maszyn, I tu właśnie może wskoczyć K2. Szczególnie, że Rumunia zacieśnia relacje wojskowe i przemysłowe z Koreą Południową. Z pewnością Rumuni chcieliby móc serwisować czołgi na swoim terytorium i produkować choć część elementów do nich. Choć z racji potencjalnej ilości czołgów, które mogą kupić, całkowity ich montaż w kraju raczej nie wchodzi w grę. Nie wiemy także, czy w przypadku zakupu Rumuni zdecydowaliby się na wersję tożsamą z koreańską, czy może chcieliby wprowadzić modyfikacje. Jak dla mnie to zakup tych czołgów jest bardzo prawdopodobny. Kwestia tylko tego, w jak dużej liczbie. Rumunia przymierza się także do nabycia prawdopodobnie 54 haubic K9. Negocjacje trwają. Europejski dron coraz bliżej. Od kilku lat powstaje w Europie nowy, duży dron klasy MALE, czyli o możliwościach długotrwałego, nawet kilkudziesięciogodzinnego lotu oraz zdolności osiągania wysokich pułapów lotu. Przykładem takiego rozwiązania może być choćby amerykański MQ-9 Reaper, ale Europejczycy też chcą własne rozwiązanie, także w wersji bojowej. Obecny projekt realizują wspólnie Francuzi, Niemcy, Włochy oraz Hiszpanie. Na razie zostało zamówionych 20 takich dronów. Otóż zarządcy projektu ogłosili, że zatwierdzono wstępny przegląd programu, który obejmował m.in. testy w tunelu aerodynamicznym, które wypadły dobrze i potwierdziły skuteczność zastosowanych rozwiązań konstrukcyjnych. Pierwszy lot spodziewany jest już za 3 lata, a z kolei pierwsze drony mają trafiać do odbiorców od 2030 roku. I to tyle, ile dziś dla Was przygotowałem. Dzięki za poświęcony czas. Przypominam o możliwości subskrybowania kanału. No i jak zawsze zapraszam do sekcji komentarzy. Tam pogadamy o rakach, F-35 i o czym tam jeszcze będziecie chcieli. Trzymajcie się, miłej niedzieli i do następnego materiału. Hej!